Jak tu trafiłyśmy? Co to jest? Mam nadzieję, że coś pysznego. O tak, to bomba! Zaraz wybuchnie. Wygląda na zepsutą. Coś jest nie tak. Wiem! To słodka bomba! Jakie to pyszne! Naprawdę bombowy smak! Wow! Nie mogę się zatrzymać. Chcę więcej i więcej. Też chciałabym spróbować. Nie ma mowy, to jest moje. Zjadłaś wszystko tak szybko? Została jeszcze jedna ostatnia sztuka. Po raz pierwszy w życiu jadłam licznik i był naprawdę dobry. Stop! Co to za dźwięk? Słyszysz to? Dobiega chyba stąd. Co to jest? To prawdziwa bomba! Najprawdziwsza! A, pomocy! Co się dzieje? Patrz! Cześć wszystkim! Słyszałam, że ktoś tu potrzebuje pomocy. Nie martwcie się, uratuję was. Mam specjalną taśmę. I gotowe, jesteście bezpieczne. Co to jest? Ciekawe, kiedy ona wybuchnie. Nie wiem, ale musimy się spieszyć. No dalej. Yy, czy ktoś wie, jak używać tych przycisków? Ups, chyba coś zepsułam. No, to moja misja się zakończyła. Do widzenia. Wow, jak wysoko odleciała. Mary, co zrobimy z tą bombą? Nie panikuj, mam plan. Właśnie tego nam trzeba. Mary, to nic nie da. Yy, dobra, ten kurczak? Oczywiście, że nie. Nie można ci dogodzić. A co powiesz na to? Nie, odłóż to szybko. Ale ty jesteś nudna. O, znalazłam. To powinno załatwić sprawę. Po prostu przetnę przewód. No to świetny pomysł. Kurczę, ile tu kabli. Który z nich należy przeciąć? Myślę, że niebieski. Mary, obyś zgadła. Gotowe, jesteśmy uratowane? O nie, czas biegnie jeszcze szybciej. A, auć! Jestem cała w czekoladzie. To niesamowite. Ja też. Kto z nas zje więcej czekoladek? Mam zamiar wygrać. Jedna i jeszcze jedna. Doganiam cię. Remis. To było super. No to co, podnosimy? Jestem taka szczęśliwa. To nowy iPhone. Wow, u mnie też. To najlepszy prezent. Mamy dwa identyczne iPhony? Nie wiem. W takim razie sprawdzę. Ojej, tak wygodnie leży w dłoni. Ma też sporo aplikacji. Tylko dlaczego nie działają? Coś jest z nim nie tak. A, jest czekoladowy. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego. Jest pyszny. Skoro ty masz czekoladowego, to ja mam prawdziwego. Super! Czas na zrobienie kilku selfie. Tak, to świetny pomysł. Uśmiechnij się. Odejdź, psujesz zdjęcie. Od razu lepiej. Trzymaj się, moja zemsta będzie brutalna. Wyglądam super. A, pomocy!
O nie, mój iPhone! Dobrze ci tak. Więc to ty mnie przestraszyłaś. Ups, gdzie jest mój czekoladowy iPhone? Lepiej, żeby nic mu się nie stało. O nie, mój nowiutki telefon! Za co? Nie będę już mogła robić żadnych zdjęć. Mam pomysł. E, Mary, czego chcesz? Zamieńmy się telefonami. Serio? Dobra. Daj mi swój, a ty weź mój. O nie, co z nim nie tak? Jest zepsuty. Chelsea, oszukałaś mnie. Co? Zjadłaś też mojego czekoladowego iPhone'a. Oddaj! To nie jest wymiana, na którą się zgodziłam. Ech, został tylko kawałek. O, ładowarka, ale wątpię, że to pomoże. Chociaż można spróbować. Wow, teraz mogę jeść tego iPhone'a bez końca. Mary ma szczęście. Możesz mi zazdrościć. Jakie pyszności. Może uda mi się też naprawić iPhone'a. Warto spróbować. Podłączę kabel. A, pomocy! Ratunku! To był zły pomysł. Ale masz teraz niezłą fryzurę. Pasuje ci. Ja pierwsza. Moja ulubiona Kinder Niespodzianka. I to tak dużo. Niesamowite u mnie też. Sześć sztuk. Co? Ty też masz takie? To ma te czekoladowe, a kto prawdziwe? Hurra, jestem szczęściarą, mam te czekoladowe. Muszę je szybko rozpakować. Nie mogę się doczekać, żeby je spróbować. Mmm, mleczna czekolada. Uwielbiam ją. O, w środku są M and M'sy. To jest pyszne. O, ja też chcę. Wiem, mam przecież swoje własne Kinder Niespodzianki. Pachną tak słodko. Fu, w środku są prawdziwe jajka. To obrzydliwe. Mm, dobrze ci tak. To niesprawiedliwe. Mam nadzieję, że następne jajko nie będzie takie jak to. Boję się próbować. O nie, tu jest żółtko. Nienawidzę tego. Fuj, to wygląda okropnie. To najgorsza runda w historii. A mnie się podoba. Kinder Niespodzianka to najlepszy smakołyk na świecie. Słodka czekolada, a w środku zawsze czeka na ciebie jakaś niespodzianka. Wow, czekoladowe kulki, lubię to. Ale ja też chcę prawdziwą Kinder Niespodziankę. Chelsea, daj mi spróbować, proszę. Nie.
No.
Jak można dać komuś Kinder Niespodziankę? To jest tylko moje. Chelsea, jesteś taka chciwa. Co robić? Wiem. Dam ci nauczkę. Może wtedy zrozumiesz, że trzeba się dzielić z przyjaciółmi. Szykuj się, Chelsea. Które zjeść następne? Niech będzie to.
Stop! Co to za paskudny smak? Co, nie smakuje ci? Aha, ty to ustawiłaś. No trzymaj się. A masz! A, o nie, moja buzia! Jest na niej jajko! Twój żart okazał się niewypałem. Fu, to jest obrzydliwe. Musisz zjeść wszystkie kinder niespodzianki. Tylko nie to. Jak trzeba, to trzeba. Ale mam lepszy pomysł. Zrobię z nich pyszne danie. Co znowu wymyśliłaś? Bierzemy jedno jajko. Ups, bierzemy jajko i rozbijamy je na patelni. I tak robimy ze wszystkimi. W ten sposób mamy aromatyczną jajecznicę. Wygląda przepysznie. Mary, mogę spróbować? Nie, te jajka są tylko dla mnie. No i dobra. Niebezpieczna sztuczka kulinarna. Wow, jak wysoko! Mam pomysł, uważaj! Nie! Nawet ci pasuje. Moje danie jest zrujnowane. Nie będę już więcej gotować. Zaczynam. O, to zestaw z McDonalda, super! Teraz ja. Wow, u mnie też! Ja spróbuję pierwsza. Coca-Cola świetnie gasi pragnienie. Co? Jak to się stało? Wiem, mam czekoladową kolę. Dokładnie, uwielbiam czekoladę. Ale fajnie. Wow, to cukierki M and M's. Czekoladowa kola i cukierki M and M's to idealne połączenie. Ja też chcę. No to spróbuję. O nie, pomocy, jestem cała mokra. Jak ci się podoba prysznic z coli? Nie ma w tym nic zabawnego. Ups, szkoda, że nie masz już coli. Ciekawe, czy frytki też są czekoladowe. Tak, rewelacja! Czekoladowe frytki to niesamowite. Takich frytek na pewno nikt nigdy nie próbował. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Rewelacja! Mogłabym je jeść bez końca. Nawet pudełko jest jadalne.
What?
Serio? No to spróbuję. Fuj, oszukujesz! Nie jest jadalne.
Kurczę, nie mam już frytek ani coli. Nie smuć się. Proszę. Bardzo dziękuję. Jesteś prawdziwą przyjaciółką. Hurra, jesteśmy w kinie. Zatrzymajcie się, stać. Pokażcie mi swoje bilety.
Hmm.
Y, tak, tak, oczywiście, Jack, y, wyjmij je. A, bilety, oto one, proszę.
Please.
Okej, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Możecie wejść. Bardzo dziękujemy. Film już leci, siadajcie szybko. Cóż za ekscytująca fabuła, świetnie. A przy okazji popcorn jest przepyszny. Tak, mnie też smakuje. No ten film to bomba. Czemu się tak bawię z tym popcornem? Mogę przecież zjeść wszystko od razu. No i koniec. Zawsze się tak spieszysz, Chelsea. Jack, masz prawie pełne wiadro. Wezmę troszkę. Co ty robisz? Zabieraj ręce. No i zobacz, rozsypałaś cały popcorn. Wszystko w porządku? Myślę, że już czas, żebyście stąd poszli. No dalej, wstawajcie. Pomogę wam. Od tego filmu nie można się oderwać. Hej, dokąd nas zabierasz? Widzę, że lubicie jeść, więc proponuję, żebyście wzięli udział w challenge'u. Nie mam pojęcia, co nas czeka. O, jakieś karty. Spójrzmy, co to. No to zaczynamy, muszę jeść powoli. A ja będę musiał jeść szybko, no to mi się podoba. U mnie złoty środek, no nieźle. Jakie dania nas czekają? Makaron, super! Wygląda pysznie. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Pozwólcie, że zacznę. Zobaczmy, co tu mamy. A, pałeczki! Chyba trzeba je rozpakować. Okej. Starannie, powoli. Bo dlaczego miałabym się spieszyć? Kurczę, to chyba trochę potrwa. Chyba już zacznę. Głupie pałeczki, nie można ich rozdzielić. O mało nie połamałem sobie zębów. Jesteś po prostu mięczakiem. Nie mogę to zrobić. To boli, uderzyłeś mnie prosto w czoło. Przepraszam, to było przypadkowo. Jak mam jeść jedną pałeczką? Postaram się nawinąć trochę makaronu. To był zły pomysł. Jakie piękne pałeczki.
Oh no!
Nawet Mary zacznie jeść, a ja wciąż jestem głodny. Dobra, mam tego dosyć. Jak dużo makaronu nawinęło się na pałeczki. Dlaczego nie wpadłem na to od razu? Dobre? Jest po prostu pyszny. To najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. A jak tam Mary? Te pałeczki mnie fascynują.
Myślę, że nie powinniśmy się o nią martwić. Lepiej zjem swój makaron. Będę potrzebowała serwetki. Teraz można zaczynać. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z pałeczkami. Po co je wyrzuciłaś? Nie potrzebuję ich, lepiej wezmę sztućce. Są łatwiejsze w użyciu, no to zaczynam. Kurczę, ten makaron ciągle spada. Widelec i nóż też się nie sprawdzają. Trzeba wymyślić coś innego. Mam pomysł. Zjem go tak po prostu. Jak na razie wszystko idzie mi świetnie. Jest pyszny. Udało się. Już nic nie mam. Dobrze się spisałaś, gratulacje. A jak tam Mary? O, makaron. Od dawna chciałam go spróbować. Mmm, w końcu jest w moich ustach. Co za boski smak. Podkradnijmy jej porcję, ona i tak nic nie zauważy. Chcę się cieszyć każdym kęsem. Dziwne, gdzie się podział mój makaron? Widzieliście coś? Aj, to boli. Dobrze wam tak, następnym razem nie będziecie podkradać cudzego jedzenia. Ona ma rację. Nowa runda, wspaniale! Zobaczmy, co tu mamy. Znowu wolne tempo. Dobra, przyzwyczaiłam się. A mnie średnie tempo nie przeszkadza. A ja jestem całkiem zadowolona z szybkiego. Patrzcie, to pizza! Wow, jest na niej tyle sera! Niesamowite! Od razu zgłodniałem! Jestem podekscytowana. Dość gadania, bierzmy się do jedzenia. Jak zwykle jestem pierwsza. Pospiesz się, Mary! Zacznę od tego fragmentu, który spodobał mi się bardziej niż inny. Ach, jak pięknie ciągnie się ten ser. Chelsea, nie jestem gotowy, żeby czekać na nią wiecznie. Uważam, że ten plasterek jest za mały. Dwa będą w sam raz. Ale masz apetyt. Ta pizza jest przepyszna. Chyba ułożę wszystkie kawałki jeden na drugim i zjem je wszystkie naraz. Wyszła piętrowa kanapka z pizzy. Jack, co za tempo. Muszę się od ciebie wiele nauczyć. Brawo. Mógłbym jeść jeszcze szybciej, ale mam ochotę trochę rozciągnąć tę przyjemność. Teraz ty, Chelsea. Mm. Co mam robić? Wiem! Zamierzam zwinąć tę pizzę w roladę. Super pomysł! Teraz mogę ją zjeść w dwie sekundy. Coś poszło nie tak. Pizza utknęła mi w ustach. Nie martw się, pomogę ci.
Dzięki, nie było mowy, żebym ją ugryzła. Uratowałeś mnie. A teraz to, na co tak długo czekałam. Pizza jest już prawie w moich ustach. Dokąd ona uciekła? Ups, chyba spadła, już nic jej nie uratuje. Został mi tylko kawałek. To smutne, ale to lepsze niż nic. To wszystko, skończyłam. Zawsze masz pecha, Mary. Co to? Kaktusy? Są kłujące. Nie wiem, jak mamy je zjeść. Boję się, nie chciałbym mieć dziury w języku. Wygląda obrzydliwie. Nie wydaje mi się, żeby smakował dobrze, ale jestem gotowa, by wziąć się w garść i zacząć działać. Nie mam nic przeciwko temu. Powodzenia, Chelsea. Najpierw musimy sprawdzić, jak bardzo kłujący jest ten kaktus. Dajcie mi trochę czasu, zaraz się dowiem. Obawiam się, że będziemy musieli długo czekać. Do dzieła, Mary! Dobra, spróbuję. A, mój język! Jak to bardzo boli! Chelsea, spójrz na to! Nie poddam się tak łatwo. Zaraz rozprawię się z tym kaktusem.
Oh no!
Czuję, że będzie gorąco. Masz rację, Jack, ale on sam o to prosił. Tak lepiej. Nie spodziewałem się tego po Mary. Boję się. Zabierzcie mnie stąd. Jesteś zbyt podatny na stres, Jack.
Wow!
Odegrałaś się na nim całkiem nieźle. Co tak hałasujecie? Co tam się dzieje? Nie przeszkadzaj sobie, Chelsea. W przeciwnym razie nigdy nie uda ci się skończyć. Oto stoimy twarzą w twarz. Jakie to gorzkie, ochyda!
Gross!
Aż strach sobie wyobrazić ten smak. Wkrótce sam się przekonasz. Możesz zaczynać, Jack. Niech Chelsea skończy pierwsza. No Chelsea, pospiesz się dalej.
Okay.
Wygląda na to, że nie ma wyjścia. Mój palec, to boli! O, chyba zdmuchnąłem igiełkę. Spróbuję jeszcze raz. Świetnie to działa! Kaktus jest całkowicie czysty, teraz mogę go spróbować.
Oh.
Mary, miałaś rację, to wcale nie jest dobre. To jest obrzydliwe. Sprawia, że mam ochotę to wypluć i umyć język. Wiem, co masz na myśli. Zbliżam się do kaktusa. W końcu się spotkamy. O nie, to boli! Ukułam się w palec. Dużo czasu jej to zajmuje. Mam pomysł. Po prostu obetnę wszystkie igły nożyczkami. Spróbuję. Trzeba troszkę nad tym popracować, ale działa. No i proszę, znowu utknęliśmy tu na długo. Myślę, że lepiej użyć pensety. Pomogę ci, Chelsea. A ja proponuję maszynkę. To najszybszy sposób na cięcie igieł. Udało się, Chelsea, nie musisz dziękować. Została tylko jedna igła.
Gotowe. Mamy to. Można próbować. No dalej, Chelsea, wierzymy w ciebie. Dlaczego to zrobiłeś, Jack? Chciałem ci
Dobra, oto wasze paczki, można je zabierać.
Dziękujemy, panie dostawco. Zobaczmy, co włożyli do mojego pudełka. O, różowy mop. Świetnie. Zdecydowanie będzie mi pasował do stylowego czyszczenia pajęczyn z mojego ulubionego domku. Co za ogromny pająk. Mam nadzieję, że nie osiwieje od takiego okropieństwa.
O, nie! Jaki wielki pająk! Siedź tam teraz, ty potworze! Zaraz zamknę wszystkie pająki w tym odkurzaczowym więzieniu.
A co mi włożyli do pudełka? O, gumowe rękawiczki. Świetnie, zaraz pozbędę się wszystkich śmieci z mojego przyszłego, wymarzonego domu. Precz z pajęczynami. Wspaniale.
Yes!
Wow, Kim. Tak, tak, wiem, że jestem wow. Ten różowy dywanik tak mi pasuje. Ale potrzebuję go do urządzania domu, więc uzbrajamy się w zszywacz i zaczynamy obszywać dom cudownie miękkim różowym dywanem. Uwielbiam ten kolor, idealnie podkreśla mój różowy nowy styl. A to serce będzie wyglądać niesamowicie na dachu domku. Wszyscy będą wiedzieć, że mieszka tu ślicznotka Kim. Teraz muszę trochę przyciąć włosy. Ale nie sobie, tylko na domku. Potrzebuję takiej samej pielęgnacji jak ja, aby być piękną przez cały czas. Mój dom jest gotowy.
Co tam zrobiła Kim? Jakiś różowy kłębek wełny. Zaraz pokażę fajny projekt domu. I będę potrzebował do tego niebieskich Pringles. Wiedziałem, że kiedyś mi się przydadzą te puszki po chipsach, które zbierałem przez całe życie. Potrzebowałem ich właśnie na tę chwilę. A tu będą fajnie wyglądać moje ulubione niebieskie żelki. Ale to nie wszystko. Oreo! Uwielbiam te ciastka, więc przykleję je na dachu. Wow, świetnie to wygląda. I flaga! Gotowe! Auć, Mia, co ty tam robisz?
Ja? Nadmuchuję balony. Będą idealnie pasować do mojego domku. Muszę nadmuchać wszystkie balony, żeby wystarczyło na cały domek. I ostatni. Uff, trochę się zmęczyłam. Widzę gwiazdki w moich oczach. O rany, Mia, jak się czujesz? Wszystko w porządku. Chcę jak najszybciej ozdobić mój domek. Dobra, zacznę od dołu i przejdę na samą górę. Te żółte baloniki przypominają mi długie kiełbaski. To tak zabawnie wygląda. A na górze dodam słoneczko.
Wasze domy są takie kolorowe, co będzie dalej?
Banany są takie pyszne, ale potrzebuję ich więcej. Wykopię dziurę i włożę do niej skórkę po bananie. Świetnie. A teraz to wszystko podlejemy i czekamy.
Wow! Jakie fajne bananowe drzewo wyhodowałam! A oto i moje ulubione banany. Okej, tu zdecydowanie będzie stał leżak, na którym będę odpoczywać. Zakrywam głowę, żeby nie dostać udaru i napiję się pysznego koktajlu. Cudownie. Oho, banany! Myślę, że moja sąsiadka nie będzie miała nic przeciwko, gdy kilka zjem. Cześć, Mia! Przyłapała mnie. Nie było mnie tu. Dobra, muszę wymyślić coś fajnego na moim podwórku. Wiem. Mam samochód, ale nie mam gdzie nim jeździć. Zbuduję gigantyczną trasę wyścigową. Połączę tutaj i tutaj. Wow, ale super! Tutaj stawiam samochód i BUM! Wow, jedzie tak szybko! To niesamowite! Uwielbiam samochody wyścigowe. Hej, Kim, chcesz się ze mną pobawić? Po co mi te dziecięce zabawki? Mam tu coś bardziej interesującego. Mam cały zestaw narzędzi i części mojej huśtawki. Muszę ją tylko złożyć. Zrobię to w mgnieniu oka. Mamy to! Moja różowa huśtawka jest gotowa. Posadzę w niej mojego jednorożca. Brakuje mi tu skrzynki pocztowej, inaczej jak będę dostawać wiadomości od fanów? O, ja też potrzebuję skrzynki pocztowej. Dostaję mnóstwo listów od przyjaciół z różnych krajów. Mam już nawet pomysł, jak ją pokoloruję. Zanurzamy kwiatek w farbie i odciskamy go na skrzynce pocztowej. Jak pięknie! Wow, super! Ja też mam świetny pomysł. Poznajcie się, to hipopotam Bob. Będzie pilnował mojej poczty. Dzień dobry wszystkim! Jestem listonosz Sam. Przyniosłem wam waszą pocztę. Jaką masz słoneczną skrzynkę pocztową, panienko? Oto twój list. Dzień dobry, panie Den. Ja też przyniosłem ci list. Mam nadzieję, że z dobrymi wiadomościami. Aj, to boli! Nie przyniosę ci więcej poczty. Zmień skrzynkę. A kto tu mieszka? O rany, jaka ślicznotka. Ja ten tego list. Oj! Przepraszam, nie chciałem tego zrobić. Co za wstyd. Oto twój list, piękna pani. Dziękuję bardzo. Muszę lecieć, do zobaczenia za tydzień. Coś mi się już znudziły te samochodziki. Wiem, mam do zrobienia całe wnętrze domu. Muszę szybko stworzyć pokój marzeń. Oj, ale tu pusto. Potrzebuję tu czegoś fajnego. Hmm. Zacznę od ścian. Niebieska farba na ścianach będzie wyglądać idealnie. Pomalujmy tu wszystko. O rany, uwielbiam malować. Co tam dalej? No tak, dywan. Miękkie puzzle na pewno będą wyglądać spektakularnie w pokoju prawdziwego faceta. Super.
A tutaj będzie ściana z moimi zabawkami. Oto i one. Jestem fajny i bawię się tylko fajnymi zabawkami. A niebieski człowieczek będzie to wszystko ochraniać. O, prawie zapomniałem o Huggy Wuggy. Kilka moich obrazków na ściany? No super. A z tym trzeba być ostrożnym. A to pudło będzie stało tutaj. Będzie idealne jako stolik. Już mam co na nim postawić. Domek dla mojego chomika. Poznajcie mojego małego chomika Pita. Będzie mieszkał ze mną. Pufa dla mnie i chyba wszystko gotowe. Ekstra. A teraz czas na relaks i zabawę z moim małym przyjacielem. On przynosi mi szczęście w moich grach. Mam prawdziwy pokój marzeń, jestem taki szczęśliwy. Tu jest niesamowicie fajnie. Też chcę urządzić swój pokój jak Dan. Ale najpierw zrobię sobie paznokcie. Ten różowy mani doprowadzi wszystkich do szału. Dlaczego te ściany są tak okropnie białe? No to nie przejdzie. Pomaluję je szybko na różowo. To takie słodkie. Zaraz narysuję serduszka w całym pokoju. Wygląda tak uroczo, zupełnie jak ja. Idealnie. Malujemy. Co to za pusta podłoga? Do bani. Różowe dywany są teraz w modzie. Dodam jeszcze kilka serduszek i łańcuch świetlny. Wspaniale. Przesyłam wszystkim słodkiego buziaczka. A co ja tu mam? To różowa żyrafa z super długimi ramionami. O! Przykleję ją tutaj. A to mój autorski obraz. Ten stolik będzie tu świetnie wyglądał. Akurat nie mam gdzie położyć swoich rzeczy. A tutaj będzie uroczy stolik z lustrem, żebym mogła być ładna każdego dnia. Mm. Powinnam poprawić mój makijaż. Jestem oszałamiająca. Moje włosy są najdelikatniejsze, a dobre perfumy to klucz do sukcesu, więc nie oszczędzamy na tym, dziewczyny. Cudownie, mój pokój jest gotowy. Jest najpiękniejszy ze wszystkich. Prawie zapomniałam przedstawić wam jeszcze jedną ślicznotkę w tym domu. To moja kotka Marta. Będzie tu ze mną mieszkać. Znalazłam nawet dla niej łóżeczko. Jest taka słodka. Te białe ściany mnie smucą. Muszę to naprawić i mam świetny pomysł. Najpierw pomalujmy ściany na żółto, aby było jaśniej i bardziej pozytywnie. Wylewam farbę i rozprowadzam ją wałkiem. Uwielbiam malować ściany. Zaraz narysuję wam słońce. To ja wam wysyłam promienie dobroci i uśmiechu. Pięknie. A teraz musimy wszystko szybko zamalować. Idealny żółty kolor. Ale nie lubię siedzieć na podłodze. Muszę dodać coś miękkiego, jak piasek. Uwielbiam piasek z plaży. Jest taki miękki i ciepły.
Super. A teraz powieszę kilka dekoracji na ścianach. Mam tu delikatny kwiatek i fajną kaczkę. Kwa, kwa. <laughs> A to mój stojak na różne różności. Prawie zapomniałam o moim najważniejszym przyjacielu, pluszowej kaczce. Usiądź i postawimy cię tutaj. Stolik będzie tu świetnie wyglądał. Potrzebuję też czegoś do siedzenia. To żółte nadmuchiwane koło będzie idealne.
Duh.
Tu jest tak fajnie. Aż mam ochotę zagrać na ukulele.
Oh.
Co wy na to? Później urządzę koncert, ale na razie powieszę je tutaj. Kwiaty na suficie będą idealne. I zdjęcie mojego ulubionego zwierzaka. Jest taki słodki. Kocham go. Przy okazji, gdzie jest Richie? Richie, chodź tutaj. Cześć, kolego, pobawmy się. Lubisz się bawić, prawda? Śpiewaj, Richie. Masz dobre wyczucie rytmu. Napisz w komentarzach, który dom spodobał ci się najbardziej.